Miejscami Ciku z Wróblem. Ciku teraz będzie na prawej, Wróbel na lewej, Goncerz cały czas jako defensywny.
Teraz gospodarze w środku boiska, Łukasz Nowak tam próbuje rozegrać piłkę ze swoim partnerem.
Świetnie teraz przeszli.
Tak dość żwawo grają, jest wypuszczenie w pole karne.
Znowu na tej stronie boiska musi GieKSa uważać, strzał 1-0.
1-0 dla Puszczy. Ładnie rozegrana akcja gospodarzy. I mamy 1-0, o ile się nie mylę, Łukasz Staroń autorem bramki. Rozklepali naszą obronę no, bez większego problemu. Przybliża.
Przybliża. <laughs> Tylko tak mi się wydaje, że będzie się przybliżać i tych kolejek zabraknie.
Ale jest rzut rożny, niezłe dośrodkowanie.
Dobra i gol!
To jest 1-1.
Jest Goncerz!
Nie? Samobójcza. No tak
Cieszy się Goncerz, cieszy się Kamiński.
wydawało się, że właśnie Grzegorz Goncerz nabiegł na tę piłkę, ale tu nam koleś podpowiada, że bramka samobójcza zespołu gospodarzy. W każdym razie jest 1-1, 33 minuta. Bardzo dobra wrzutka, to przede wszystkim. Przede wszystkim bardzo dobra centra i jest 1-1.
I co? Ta bramka to chyba efekt tego, że ta ekstraklasa się... Rozegrania, dobra centra, znowu Budziłek musi uważać i złapie tą piłkę, wychodzi na kontrę, no właśnie, Budziłek fatalnie teraz się zachował, Budziłek i gol!
Niezłe. Łapie piłkę. Ma szansę. O Jezus! Trafił do przeciwnika. O, fatalny błąd Łukasza Budziłka. Co teraz nasz golkiper zrobił? On wyrzucił ręką piłkę 2 metry czy metr do przodu, prosto do przeciwnika. Trafił w jego nogę, ten się tylko obrócił. Krzysztof Zaręba. No i trafia do bramki. Kuriozalna bramka. Takiego też trudno nawet może jakoś naszych zawodników o brak asekuracji winić, no bo aż tak trudno się spodziewać, że coś takiego może nastąpić.
No bo to naprawdę nie ciężko, dokładnie.
No. Teraz Ciku.
Wróćmy do gry, Ciku, dobre dośrodkowanie do Pitrego, Pitry wyskoczy i gol, gol, 2-2!
Pitry wyskoczy główką. Jest piękna bramka Pitrego teraz.
Fantastyczna akcja!
Kapitalnie naszedł na tę piłkę i w krótki róg uderzył z bardzo bliska. I mamy wyrównanie. Piękne dośrodkowanie Ciku. Bardzo precyzyjne w pole karne.
Ale nie wiem, czy zauważyłeś, Przemek Pitry zmieścił fantastycznie tą piłkę
Błyskawicznie odpowiedź drużyny GKS
Tak.
między ręką bramkarza a słupkiem, nie celował w długi róg, uderzył po krótkim.
Katowice i do remisu 2-2 doprowadza grający z numerem 81 Przemysław Pitry.
Budziłek chyba odetnął z ulgą.